Dzień dobry Państwu. W myśl ustawy o samorządzie gminnym otwieram pierwszą sesję zwyczajną Rady Miasta Puck kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tą sesję dzisiaj otworzyć. Postaram się poprowadzić ją sprawnie i według obowiązującego prawa. Szanowni Państwo, chciałem tutaj serdecznie powitać naszych gości na naszym posiedzeniu dzisiejszej sesji. Witam bardzo serdecznie pana ministra Kazimierza Plocke, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Witam pana burmistrza Marka Ryńca. Witam panią burmistrz elekt Hannę Pruchniewską. Witam pracowników Urzędu Miasta. Witam dyrektorów szkół, pana komendanta straży, przedstawicieli. Witam pana dyrektora Puckiej Gospodarki Komunalnej. Witam również honorowych obywateli naszego miasta. Zasłużonych. Witam mieszkańców Pucka, którzy przybyli na naszą sesję. Bardzo serdecznie witam. Witam młodzież, która tak licznie dzisiaj do nas przybyła. Bardzo serdecznie również was witam. Witam radnych, którzy złożą dzisiaj ślubowanie.
Poproszę teraz przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej o wręczenie zaświadczeń wyboru na burmistrza i radnego miasta.
Stosownie do artykułu czterysta dziewięćdziesiąt ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego Kodeksu Wyborczego, artykuł numer dwieście jedenaście, pozycja sto dwanaście, z późniejszymi zmianami, Miejska Komisja Wyborcza w Pucku stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia szesnastego listopada dwa tysiące czternastego, pani Hanna Maria Pruchniewska wybrana została burmistrzem miasta Puck. Prosimy panią Hannę. Chcieliśmy w imieniu Miejskiej Komisji i nowo wybranej pani burmistrz miasta Puck podziękować odchodzącemu panu burmistrzowi miasta Puck, panu Markowi Licowi, za ośmioletnią działalność i niektóre wszystkie spełnione przez niego marzenia dla miasta naszego Puck. Gratuluję, panie Marku. Proszę uprzejmie.
Państwa w imieniu swoim własnym i radnych tej i poprzednich kadencji również serdecznie, szczerze dziękujemy za te osiem lat, które wpisały się na pewno bardzo mocno w historię naszego miasta. Dziękujemy, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, ja również dziękuję za te kwiaty, dziękuję za życzenia. Myślę, że w mieście się coś zmieniło. Dziękuję za te lata, które spędziłem z Państwem. Dziękuję za wszystko, że mogliśmy wspólnie dla Pucka się starać o różne dotacje i tak jak mówiłem, życzę, żeby Pani Burmistrz zrealizowała swoje marzenia i przekroczyła tą magiczną sumę sześćdziesięciu siedmiu milionów, które zdobyła dla Pucka. Dziękuję bardzo.
Kampania się już skończyła.
Następne zaświadczenie stwierdza, że w wyborach, które odbyły się szesnastego listopada dwa tysiące czternastego, pani Maria Jolanta Antoniewicz została radną miasta Puck. Gratuluję pani Jolanta. Komisja stwierdza, że w wyborach, które odbyły się szesnastego listopada, pan Roman Adam Bianga został radnym miasta Puck. Gratuluję panie Romanie.
Miejska Komisja stwierdza, że pani Izabela Anna Grzejdziak została radną miasta Puck. Gratuluję pani Izabelo. Komisja stwierdza, że pan Tadeusz Florian Joachimiak został radnym miasta Puck. Gratuluję panie Tadeuszu. Komisja stwierdza, że pan Tomasz Adrian Karczyński został radnym miasta Puck. Gratuluję panie Tomaszu. Komisja stwierdza, że pan Piotr Bogdan Kozawie, Kozakiewicz, przepraszam, został wybrany radnym miasta Puck. Gratulacje panie Piotrze. Komisja stwierdza, że pan Adam Ireneusz Lipski został radnym miasta Puck. Jeżeli mnie, nie myli, to pan Adam Lipski chyba jest najdłużej istniejącym radnym miasta Puck. Gratulacje panie Adamie.
Dziękuję.
Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję. Dziękuję.
Komisja stwierdza, że pan Jarosław Paweł Lis został wybrany radnym miasta Puck. Gratulacje panie Jarosławie. Gratulacje. Komisja stwierdza, że pan Janusz Piotr Łęgowski został wybrany radnym miasta Puck. Gratulacje panie Janie. I komisja stwierdza, że pan Tomasz Henryk Nowak wybrany został radnym miasta Puck. Gratulacje panie Tomaszu. Komisja stwierdza, że pan Leszek Jaronim, Jaromir Podlaszewski wybrany został radnym miasta Puck. Gratulacje panie Leszku. Komisja stwierdza, że pan, pani, przepraszam, Justyna Dorota Til wybrana została radną miasta Puck. Gratulacje pani Justyno. Komisja stwierdza, że pan Amadeusz Walkie wybrany został radnym miasta Puck. Gratulacje panie Amadeuszu.
Dziękuję. Gratulacje. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
Komisja stwierdza, że pan Andrzej Kazimierz Wiśniewski został wybrany radnym miasta Puck. Gratulacje, panie Andrzeju.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, wczoraj imieniny. Komisja stwierdza, że pani Ewa Włódzik wybrana została radną miasta Puck. Gratulacje wszystkim jeszcze raz.
Wierni Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Proszę usiąść. Proszę teraz pana Tomka Kaczyńskiego, aby odczytał kolejne nazwiska radnych.
Antoniewicz Maria.
Ślubuję, tak dopomóż Panie Boże.
Roman Bianda.
Ślubuję, tak dopomóż mi Bóg.
Izabela Grzeździak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Tadeusz Joachimiak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Piotr Kozakiewicz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Adam Lipski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Jarosław Lis.
Ślubuję.
Janusz Łęgowski.
Ślubuję.
Tomasz Nowak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Leszek Podlaszewski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Justyna Til.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Amadeusz Walker.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Andrzej Wiśniewski.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Ewa Włódzik.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Karczyński Tomasz. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Gratuluję radnym i od tej pory radni wypełniać będą swoje obowiązki związane ze swoim wyborem.
Uchwała numer jeden łamane przez jeden przez dwa tysiące czternaście Rady Miasta Pucka z dnia pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miasta Pucka. Na podstawie artykułu dziewiętnaście ustaw, ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miasta Pucka uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania przewodniczącym Rady Miasta Pucka siódmej kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty wybrany został pan Piotr Kozakiewicz. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. I jeszcze raz bardzo gratuluję.
Panie Piotrze, zapraszam na środek. Chciałam pogratulować w imieniu własnym i wszystkich radnych. Mam nadzieję, że współpraca między Radą Miasta a burmistrzem będzie się wspaniale układała. Jednogłośny wybór także to daje też olbrzymią moc, mam nadzieję. Także gratuluję jeszcze raz.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję za powierzone mi obowiązki przewodniczącego Rady Miasta. Postaram się wykonywać je najlepiej, jak umiem. Przechodzimy do następnego punktu, punktu piątego porządku obrad. Wybór wiceprzewodniczących Rady Miasta. Proszę Państwa, pozwolę sobie tutaj zabrać głos z upoważnienia Komitetu Wyborczego Wyborców naszej pani burmistrz elekt Hanny Pruchniewskiej i pozwolę sobie zaproponować na zastępców dwie osoby. Pierwszą osobą jest kolega Adam Lipski, drugą osobą jest kolega Amadeusz Walke.
Pana Adama Lipskiego i pana Amadeusza jesteśmy pewni, że będą godnie pełnić to zaszczytne stanowisko. Liczymy na owocną współpracę. Dziękujemy i gratulujemy.
Na podstawie stosownych przepisów prawnych Rada Miasta Pucka uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania wiceprzewodniczącymi Rady Miasta Pucka siódmej kadencji dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwa tysiące osiemnastego wybrani zostali jeden. Adam Lipski, dwa. Amadeusz Walke. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę Państwa, jeszcze jedna uwaga. Przy poprzedniej y, uchwale powinno być też nie z dniem ogłoszenia, tylko z dniem podjęcia. Ale uchwały nie podlegają głosowaniu, więc nie musimy tutaj właśnie żadnych korekt dokonywać. Y, proszę Państwa, przechodzimy do punktu szóstego porządku posiedzenia, a mianowicie ślubowania pani burmistrz elekt miasta Pucka. Obejmując urząd burmistrza miasta Pucka,
Obejmując urząd burmistrza miasta Pucka,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd
a powierzony mi urząd
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Dla nowej pani burmistrz można złożyć życzenia.
Chciałam wszystkim Państwu podziękować za tak liczne przybycie. Rozumiem, że czujemy, że musimy się wspierać, że musimy razem uczestniczyć w życiu naszego miasta i chcielibyśmy, żeby ta, taka frekwencja była zawsze na sesjach, żebyście Państwo uczestniczyli w tych ważnych wydarzeniach naszego miasta. Chcę podziękować wszystkim, którzy pomogli osiągnąć ten sukces, począwszy od rodziny, od tej, która od góry na mnie czuwa, do tej, która jest na tej sali, przez przyjaciół, przez wszystkich znajomych, którzy mnie wspierali i wszystkie osobistości, które też na tej sali się znajdują. Dziękuję Wam wszystkim i trzymajcie za mnie kciuki, za nas wszystkich trzymajcie kciuki.
Czy ktoś z Państwa obecnych chciałby zabrać głos?
Wybory to emocje, towarzyszą wszystkim nam, kiedy mamy zdecydować o losie swojego miasta, swojego sołectwa, regionu czy kraju.
Jest to rzecz normalna, jest to rzecz, która nam towarzyszy od zawsze. My po raz siódmy dokonujemy wyborów do samorządu terytorialnego, licząc od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Warto pamiętać, że ta kadencja Rady to będzie szczególna, ponieważ będziemy za parę miesięcy obchodzić dwudziestą piątą rocznicę odrodzenia samorządu terytorialnego w Polsce. dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku rozpoczęliśmy naszą pracę w samorządach i z pewnością te dwadzieścia pięć lat to dobry czas dla polskich miast, polskich wsi, polskiego samorządu. Te dwadzieścia pięć lat wpisuje się piętnastolecie naszego uczestnictwa w NATO, dziesięciolecie uczestnictwa w Unii Europejskiej i myślę, że te nasze doświadczenia są bardzo istotne i bardzo ważne. Dlatego bazując na tych doświadczeniach, w samorządzie władza się zmienia, w parlamencie się władza zmienia i w innych organach wybieranych też się władza zmienia. Jest to proces naturalny, normalny, który wynika z emocji, wynika także z dążeń i ambicji tych, którzy kandydują. Dlatego z wielką radością chciałbym pogratulować Wysokiej Radzie, tym, którzy wygrali swój mandat radnego, pani burmistrz, życząc, ażeby dalej kontynuować dzieło, które rozpoczęto w Pucku wiele lat temu. Puck dla mnie jest miastem bliskim ze względu na emocje i historię rodzinną. Dlatego jestem z wami, ponieważ w tym czasie odbywają się różne sesje w innych miejscach o tej samej godzinie. Wybrałem Puck, dlatego że tutaj czuję się dobrze. Zatem wszystkim mieszkańcom Pucka gratuluję nowych władz i życzę, żeby te więzy społeczne dalej budować i podnosić na wyższe poziomy. Rzecz wam szczęście obelny, bo Puck na to zasługuje. Bóg zapłać. Gratuluję, dziękuję. Tak trzymać.
Bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze raz chciałam. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, w tym momencie przechodzimy do punktu ostatniego, czyli zamknięcia sesji. Zamykam pierwszą sesję Rady Miasta Pucka kadencji dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście. Radnych poproszę o pozostanie jeszcze na chwilę na sali.
Powodzenia.
No tak.
I klubu seniora.
I klubu seniora. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Pani Haniu.
Dziękuję.
Tej pracy.
Jeszcze z panem też buźka. Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy Haniu, czy pani burmistrz.
No Haniu, Haniu. Musimy się spotkać niebawem, ale to
Całego Mosiru, całego, także z nadzieją na udaną współpracę.
Ja też tak myślę.
Jeszcze raz gratuluję. Szczerze.
Dziękuję. Jak szczerze, to dobrze. Szczerze to jest podstawa. To później może. Dzięki.
Tak pierwszy raz na sesji dlatego kwiatkowi, ale gratuluję
No to zaraz będziesz wiedział.
Ale wszystkiego najlepszego.
Dobrze.
I nie zmarnować.
Nie zmarnować.
Klub Szwedzki Sosiru.
Dziękuję. No właśnie, tak myślę.
Swoim pana Andrzeja z tym.
Aha, jeszcze Andrzej, dobrze, dziękuję. Agencja.
Tak. Nie przyjechał, bo jechał na spotkanie z prezesem.
No tak, dziękuję bardzo. Dzięki bardzo. Dzięki bardzo. No, Kasia, ty mnie tak wspierałaś. Aha. Mówię o przyjaciołach, to tobie.
Musimy się jakoś tak
No, na Teatr Żeromskiego przyjdę. Dobra. No bardzo mi miło, księże proboszczu, jak miło, naprawdę.
Zrealizować chociaż no jakąś część tego, co pani planowała, myślę, że dobrze. Będzie pani ostro rozliczana pewnie, nie? No, bo ma pani radę właśnie całą po swojej stronie, więc życzę, żeby się udało wszystkiego.
Będę, Zdaję sobie sprawę. Dziękuję, już za, już za współpracę. Dzięki.
Bardzo dziękuję.
To weźcie tych waszych, to nie było takie fajne. Super, dzięki.
Powodzenia.
Dzięki, Genia. No. No.
Miłej współpracy.
No, oczywiście.
W jedną i drugą stronę.
Tylko i wyłącznie, tak.
Damy radę.
Dziękuję
Babę za dwa.